Witajcie moi drodzy, tu jasnowidz Nazar, wizje w punkt. Witam Was w niedzielę dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego o godzinie piątej trzydzieści rano. Chciałbym, abyście razem ze mną posłuchali porannego budzenia się przyrody, porannego budzenia się lasu, a mieszkam przy lesie. No i po raz jeden z ostatnich obejrzeli razem ze mną mój ogród. To wszystko dla Was. Ogólny widok mojego ogrodu jest następujący. Już lampy przestały się świecić. Aha, widzicie tam w oknie zapaloną lampę, jedną, drugą. Jest peregrynacja kopii cudownego obrazu Matki Bożej w tym miejscu, w którym teraz jestem. Stąd każdy dom u nas tutaj, po wsiach, w okolicy, zgodnie z piękną, wielowiekową tradycją jest przystrajany, przyozdabiany ku czci Matki Bożej. My także dołączyliśmy się i kultywujemy tę tradycję. To widok z trochę innej perspektywy, widok naszego ogrodu. Wracając jeszcze do tematu kultywowania tradycji i obyczajów. To jest to, co wyróżnia daną okolicę. To jest to, co wyróżnia daną społeczność. To jest to, co stanowi o tej społeczności. I bez względu na to, czy ktoś wyznaje dają, daną religię, czy ktoś te same wartości zgłębił, czy kultywuje nawet, to warto, warto szanować czyjąś odmienność. Warto szanować czyjeś obyczaje. Tylko po to, aby one zostały przekazane następnemu pokoleniu, aby nie ucichły, aby nie obumarły.
Te tradycje, te kultury, te obyczaje stanowią o polskości. A to Polska właśnie, chciałoby się powiedzieć. Jest to coś pięknego. Polska jest pięknym krajem, a Polacy to dumny naród, posiadający własną tożsamość, własną kulturę, własne obyczaje i własny język. Przejdziemy się po raz jeden z ostatnich po naszym ogrodzie i przyjrzymy się roślinności. Zobaczcie, to jest to jabło, jabłko. Ta jabłoń, która ma niecałe chyba dwa lata. I zobaczcie, ile jabłek. Ile jabłek. Róże już niektóre przekwitnęły, niektóre jeszcze mają kwiaty. O, spójrzmy. Niektóre jakby w, co, w podzięce za całoroczną pielęgnację i szanowanie, podlewanie. Zobaczcie, mają jeszcze pąki. Jeszcze chcą cieszyć nasze oczy sobą. Tak, jakby można powiedzieć, każdy krzak. Każdy krzak. Kiedy ja się pochylę lekko, to zawsze jakiś kot podejdzie. O, będzie, będą nam koty towarzyszyć, jak zawsze.
I proszę nie pisać, że jakbyś chciał zachować własną y, tożsamość i czuć się bezpieczny, byś nie pokazywał ogrodu. Proszę Państwa, przecież doskonale wiecie, że nie o to chodzi. Chodzi o to, że upubliczniał ktoś mój wizerunek, adres, moje rzekome, rzekome dane osobowe łącznie z PESEL-em. Więc proszę naprawdę nie wymądrzać się. Nie wymądrzać się. Ja poruszam jako jasnowidz nieraz bardzo trudne tematy i zajmuję się różnymi sprawami, o których nie muszę mówić, a które choćby na przykład wczoraj wieczorem Państwu pokazałem. I to nie jest rok czy dwa. Ja od roku jestem na internecie, ale jako jasnowidz funkcjonuję od dawien dawna. I coraz częściej pokazuję wam na to dowody. Więc tu chodzi o moje bezpieczeństwo szeroko pojęte. A na pewno nie o takie podejście, jak niektórzy sugerują i się wymądrzają. Specjaliści od wszystkiego. Tylko nie od tego, co trzeba. Tu i tak niektórzy w okolicy wiedzą, czym się zajmuję, bo wielu osobom pomogłem. No ale nie będę z rana sobie psuł humoru. O, tutaj sobie spokojnie tak siedzę. O, często z wami prowadzę dialogi, dla was nagrywam. No jest jeszcze ta przyroda taka ożywiona, można powiedzieć taka piękna. Nawet zobaczcie rododendron. Rododendron dobrze pielęgnowany właściwie, zobaczcie, wypuszcza kwiaty po raz kolejny. Po raz drugi w tym roku. Tu jest pąk, zobaczcie, biały, który się zaraz rozwinie. No przyroda jest wdzięczna. Ktoś ma dobrą rękę i serce do tego wszystkiego, to przyroda jest naprawdę, naprawdę wdzięczna.
No i ten nasz tutaj okrąg, okręg. O, nasz trzy hosty, funkie. Są osoby jak na przykład pani Aneta R., czy jakieś inne Agnieszki i Izy, które szczycą się tym, że znają mój adres, moje dane prywatne, personalne, łącznie z PESEL-em. Piszą o tym, na tym czy na innym kanale. Pani Aneto, ale jak to jest? Pani zna moje dane, a ja pani nie? Może ja tak upublicznię pani dane w internecie. Imię, nazwisko, adres, wykształcenie, wszystko, czym pani się zajmuje, bo pani mówi, że rzekomo wie. A czy jest pani pewna, że zna pani całą prawdę? Wie pani, ile ja już plotek na swój temat słyszałem? Szkoda słów i szkoda gadać na ten temat. I powtarzam jedno. Najważniejsze, jakim jestem jasnowidzem. I najważniejsze, jaką mam sprawdzalność. A to mam bardzo wysokie i nie do podważenia, bo prawie w każdym moim filmie są podawane argumenty świadczące o mnie, o kunsztu mojej pracy. I czy ja będę się nazywał Kot Filemon, czy ja będę mieszkał tu, tam, czy siam, czy w trzech miejscach naraz. A propos, a można mieć trzy miejsca zamieszkania? I na przykład w okresie letnim przebywać sobie w jednym miejscu, a przenieść się później do drugiego miejsca, jakiś dom traktować jako wakacyjny, albo na przykład na wakacje przyjechać do rodziny, będąc współwłaścicielem domu? Można. Więc proszę się zastanowić, pani Aneto R., jak wiele pani wie.
Zresztą nie chce mi się dyskutować na ten temat z głupcami. Psuć sobie dnia od rana. O, tutaj jaka hortensja. Piękna, bukietowa, duża. O, tutaj budleja Dawida. Tutaj coś, co ja nazywam nasze bonsai. O, tutaj też inna hortensja i nie znam nazwy. Piszcie proszę, jaki to jest rodzaj hortensji, jaka nazwa tej hortensji. Napiszcie w komentarzach, nie mam zupełnie pojęcia. Nie wiem w ogóle, czy to jest hortensja, to po drugie. Bo ona tak dziwnie rośnie, takie te kwiatki są malutkie. Spójrzcie. Dziwnie. Ale też jest piękna, taka nietypowa. No i wzdłuż tutaj płotu. O, tutaj widzę, że nowe wsadzone. Tutaj też hortensja. Przepraszam, budleja Dawida. Tutaj też nie wiem, zapomniałem, jak ta roślina się nazywa. Proszę piszcie w komentarzach. Wiem, że to zakwitło na fioletowo i bardzo szybko zakwitło i bardzo szybko przekwitło. Ciekawi mnie, w jaki sposób można przedłużyć kwitnienie. Zobaczcie, mówiłem, że koty będą towarzyszyć nam. Tak jest. Jeden, drugi, tam gdzie ja, to i koty. To nowo wsadzone. Tej hortensje do... też hortensji. O. Tutaj funkie olbrzymie takie. O, tutaj może to wybije, też wsadzone wczoraj. Ktoś przywiózł nam w podziękowaniu. Bo trochę zapomnieli. Ale mam nadzieję, że to wszystko odbije. O, leci następna. <laughs> O, wystarczy, że się odezwę i, i są. A jak zawołam kici kici, to patrzcie. Kici, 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 kici. Patrzcie. Kici, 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 kici. O, o, o. Kici, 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 Raz, dwa, trzy. Leci, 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 mister. Jeden, drugi. Buzi, buzi, bizu, bizu. O, to taki jest mój zwierzyniec. Ale kocham to. Wczoraj do mnie żona mówi, e, że, e, bo o mamie mówiliśmy, że on jest mądrzejszy od ciebie. A ja mówię, większość zwierząt jest mądrzejsza od większości ludzi. Niestety to jest prawda. Bo zwierzęta nie interesuje to, jak ich pan ma na imię, na nazwisko, jak wygląda, jaki ma adres. Ich interesuje to, aby spełniał swoje zadanie, to znaczy dał jeść. Moim zadaniem jest jasnowidzieć. I nie jest ważne to, jaka jest moja orientacja. Słuchajcie, ja mogę być gejem, ja mogę być biseksualny, ja mogę być prawiczkiem, lewiczkiem czy środowiczkiem. Ważne, żebym był dobrym jasnowidzem. I co by było, pani Aneto R., specjalistko od moich danych osobowych, ich upubliczniania w internecie, na grupach i forach, pani Agnieszko K. I Z K, gdybym wszystko sobie powiedział, wszystko pokazał, ale nie był dobrym jasnowidzem. Ja nie z tego jestem rozliczany. Ja chcę być dobrym jasnowidzem. Raz się uda być bardzo dobrym, innym razem uda się być dobrym, a jeszcze innym razem jakaś wizja się nie uda. Takie jest życie. Ale ono dalej trwa i dalej biegnie. I taka jest prawda o tym wszystkim. Tylko złym ludziom, podłym, zawistnym, nie mającym własnego życia, odbija i próbują żyć kosztem innych. Mnie nie interesuje, gdzie mieszka ten czy tamten. Jak dana osoba do mnie pisze, opowiada swoją historię i prosi o pomoc, to ja się nie pytam. A jaka jest pani orientacja? A jakie jest pani prawdziwe imię i nazwisko? A często ci ludzie piszą pod pseudonimem. Dlaczego pani nie ma odwagi napisać Aneta i pani prawdziwe nazwisko? Jeszcze adres w nawiasie pod nazwą kanału. Tylko nazywa się pani Aneta R. A dlaczego Izabela K? Wszyscy myślą, że na przykład, no nie wiem, przypuśćmy Kalinowska. A ja wiem, że nie ma tak na nazwisko. Albo na przykład Konarska, Agnieszka.
A ja wiem, że nie ma tak na nazwisko. Dlaczego ukrywają się pod nieprawdziwymi danymi? No publicznie, pra- upublicznijcie prawdziwe wasze adresy, jeszcze waszych dzieci, orientację waszych dzieci, a niektórych orientacja dzieci zaskoczyłaby, bo o innych łatwo się mówi, prawda? Ja chcę zachować swoje bezpieczeństwo. Ja często do tego powracam. Wielu z was mówi, że żeby już o tym nie mówić, a ja powiem tylko tyle. Kiedy to ciebie nie dotyczy, to łatwo powiedzieć, ale mnie skrzywdzono i mi zabrano moje bezpieczeństwo. Mi zabrano moje bezpieczeństwo. I tak naprawdę ofiarami tego jesteście wy. Nie ma Teamsów, nie ma żadnych spotkań ze mną. Pogrzebały niektóre osoby i niektóre kanały możliwość spotkania ze mną na jak długi czas, a więc możliwość pomocy wam. To nie jest ze szkodą dla mnie, to jest ze szkodą dla was. Im za to podziękujcie właściwie, nie mi. Gdybym nie chciał pomagać, nie nagrywałbym filmów i nie przyjmowałbym stałych widzów, czy nie odbierałbym telefonów od stałych widzów. Taka jest prawda. Czas to w końcu zrozumieć. Pamiętajcie jedno. Przeważnie jest tak, że jak pojawi się gdzieś imię moje, coś ktoś dobrego napisze o mnie, to zaraz jest grupa hejterów, zaraz jest grupa tych, którzy krzyczą. Dlaczego? Bo zło jest bardzo krzykliwe. Zło jest zawsze krzykliwe. Ale dobro robi swoje. Dobro nie zważa na to. Zaboli, przełknie ślinę, weźmie na klatę, idzie dalej. I w dupie to ma. Takie jest dobro. A zło jest zawsze krzykliwe. Zło nigdy długo, nigdy długo nie pożyje, bo jest na bardzo słabych fundamentach. Jest nie na, na nienawiści, na zazdrości, na podłości, na chamstwie, na konkurencji zbudowane. Takie jest zło.
No tak. Poranek, a mi się załącza już to myślenie, to danie lekcji. Czasem może i trzeba. Popatrzcie jeszcze raz moimi oczami na to wszystko. To nie jest też tak, że ja nagrywam tylko i wyłącznie dla potrzeb kanału. Ja nagrywam to przede wszystkim dla was, bo was naprawdę szanuję. To nie puste słowa. Niech stanie jeden z drugim na moim miejscu. Tyle jadu, tyle nienawiści, tyle podłości, tyle hejtu. Takie zabieranie bezpieczeństwa, jednak dalej człowiek nagrywa. To musi być wyższa idea ku temu. A więc nagrywam to z tej wyższej idei dla was, ale też i nagrywam dla siebie. Bo ja wystarczy, że wejdę na swój kanał, czy na swój kanał na BitChute, do czego was zachęcam, byście i tam wchodzili, promowali ten kanał. Przyzwyczajajcie się do obecności mnie także na BitChute. Zobaczę sobie, jak to było dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego w niedzielę, w godzinach porannych. Teraz jest może za piętnaście szósta, za dziesięć szósta rano. Zobaczę sobie. To też tworzenie dla mnie. I mam z tego satysfakcję. I żadna ludzka podłość, zawiść i zazdrość mi tego nie odbierze. Wszystkiego dobrego, kochani.